fryzurka. Próba mikrofonu. To jest sam. dobrze? No, oczywiście, kurwa, ale ulizany jest. Dobra, zaczynamy. Eee, Kubu się opowiedz, co dzisiaj będziemy robić. No, jako że przyjechałeś taki kurwa kawał drogi, trzeba coś ruszyć ze swoim sprzętem, kurwa. Więc wypierdolimy zderzak, przymierzymy kurwa intercooler. Jakieś tam łapki do tego interkolera trzeba będzie kurwa zrobić. Mhm. No i zbrać się za orowanką. Część orurowania podejrzewam, że mam u siebie, nie wiem czy całą, będziemy zamawiać od fnica, kurwa brakujące rureczki, silkoniki i wszystko. Możesz sobie wymyślić jakiś też kolorek. Jak kolektor co masz czerwony, to czerwony silikony przypierdolić. No tak. rury później można w proszek na czerwono zrobić. No i zdecydowałem, że orrowanie będzie miał aluminiowe. Bo raz, no, lżej, że jest lżej. lżejsze, hmm. trochę łatwiej się robi, bo te kolanka nie są takie krótkie jak z niedzewki, tylko że są długie, nie? Że samo co to pochlastamy, flamastem oznaczymy Coś i domyślam Agika Tomka za wieziem, że nam to pierdoli, obspawą. Że aluminium się utlenia, ale jak pomaluję, to jest okej. Okay. No tak, no, myślę na czerwony kolor chyba, nie? No, to Spoko, czerwone, no. I musimy tak zrobić, przerobić tą całą konstrukcję tego kurwa superchargera z Ameryki, żeby nie ciąć przepustnicy, podłużnicy, nie? Czyli tak jak... I jak... wypierdolić wodne chłodzenie kulera, no i dać powietrzny bez chlastania podróżnicy. W sumie gdybyśmy tego nie robili, to byłoby sporo łatwiej, co nie? No montujesz graty, które masz tak. i tyle. No ale no chcesz, żeby coś lepszego było, kurwa. No. Tryski będzie miał większy, nie jak w zestawie, tylko mieli miał tysiaki, kurwa. No od kaktusa. Tak jest, a kaktus będzie miał 2200, albo 1700, bo chciałem, żeby u niego jeszcze na wolnych obrotach była foranie nieprzylana, więc chyba będę musiał 1700 skombinować. Mm -hmm. Coś mówiłeś, że intercooler będzie w podłużnicy, Te, w, w pasie. Nie, tak? za, zamiast tego przedniego, takiego aluminiowego wzmocnienia, intercooler no. będzie Twoim wzmocnieniem. I będzie, nie, będzie strefą kontrolowanego pierdolnięcia. Wkomponowany tak. będzie. Tak, on jest fajny, bo jak nie mniej, więcej energii on odbiera, niż taki, kurwa, ten pasek fabryczny aluminium. Więc no w sumie tak. I prawda. tańsze w naprawie, bo tak was... A nie, no dobra, używane te przednie pasy się kupuje. No. Jakbyśmy miał kupować wasy, no to tanie byłoby intercooler rozpierdalać od wmica niż, kurwa... To, to w sumie racja. <laughs> Aluminiowe poprzeczki wymieniać, nie? Pod... Podocinać, pomalować, flamastrę, żeby wiedzieć jak spawać, kurwa. I będziemy to gdzieś zawozić, tak? tak jest, no do Tomka. Kogoś, do kogoś kto to Tak, fajnie, ładnie spawa tak artystycznie, skurweli. Nie jest daleko, nie? No? Okej, okay, czyli jak już będziemy mieli to wyspawane, kuler będzie w, w tej belce. No. No składamy wszystko składamy. na gotowe paski nowe tak. No, układ. tak. tak. No. Jak tam, żeby stroić wszystko robić, też układ paliwowy trzeba jebać. Czyli pompę paliwa wymienić, przebić regulator, ciśnienia paliwa mhm. i wpierdolić. Kurwa, duże wtryski. Zaczynamy. Wesołanie to wpierdolić i zawsze żeby nie to tutaj puścić przodu, tylko na przerobić. Nie musieli rzeźby tutaj popierdolnąć rurę i tutaj mhm. się nią schować. To, że do Interkolera szła. To z drugiej strony też górą, tam, gdzie tam ten idzie. Tam to nie ma w ogóle żadnego problemu. Tylko to jest strasznie, kurwa, ciasne. Jeszcze pod tym tutaj przepuścić mhm. No to wiesz, tam w tych nadkolach to nie ma problemu, możemy radzić Nie no, tutaj interkola no, ma tą belką, będziesz nie miał. i także Kule żeśmy No tutaj jest zajebiście, tylko tu kurwa fajnie, byłoby ten do tego wyprowadzić, jak kolega tam wyprowadził Też mhm. ten nadkolar rozpierdalać i mm, Mam się doznać że nie upierdalać podłużnic no my chcemy trochę ambitniej, żeby właśnie nie pociąć żadnych no, elementów Może ten kompresor zaczyna kto patrzy, bo trzeba będzie tutaj wyjść w takim momencie jak się przy kompresorze klimatyzacji Ta część się nie rusza Aha. Czyli można blisko tego dać To będzie od kompresora klimatyzacji i ten będzie przychodził Czyli ustawimy sobie i zobaczymy jak to idzie No Dobra Muszę w pudełeczku na twoje graty, kurde Mhm Strasznie. To się wyjmie, że już będzie dużo więcej miejsca Dociki będziesz miał do sprzedania, kurwa, na tyle 3, bardzo dobrych wpływ, naprawdę No, ktoś mi wierzy, polecasz No, wszystko nie dają, sprawdzamy, tak zakładasz wpływ i jest Bez stryje, nie? Bez Ani uta nie zabierają? Nic właśnie, o to chodzi, że nic No, albo ten kompresor będzie dokładnie w tym miejscu tego dolotu Mhm I kurwa Tą rurę mu tu damy O, to nie będzie robić tego z aluminium, bo trzeba od razu kolanko pierdonoć. Ten początek trzeba będzie zrobić z nierdzewy Dobra Później możemy zrobić z aluminium Okej okay. Ale widzę tutaj cień nadziei Tutaj że się nam przejdzie ten Musi się przewód od klimatyzacji kurwa trzeba będzie obrócić mhm. Ten nam chuj przeszkadza Mhm. No i będzie spoko z miejscem Dobra no trzeba będzie ten kompresorek sobie przymierzyć i tyle Dzięki co też z tego zmierzymy Kurwa 70. Mhm. Część silikonowe, kolanko redukcyjne przypierdolić. Mhm. Kurwa, zacznę z aluminium, może bym to zrobił. No bo w tą podróżnicę może się wspawamy. W Nie podróżnicę, tylko te kurwa... W ten, no. W spornik jakiś, o którym ta, mówisz. Tak, tak, tak. Ta. Będzie dużo nam to wtedy fajnie wyglądało. I on będzie robił za element konstrukcyjny kompresora, tak? No. Mhm. Nie, nie, powietrze przez niego będzie przelatywało. Mhm. Jakby się coś tam nie zmieściło, to po prostu rura będzie szła. Mhm. To tam kolanko jest tylko nowe się jedno pierdolnie. Nie, pod kątem będziemy już kurwa, to ciasno, ja pierdolę. Kompresora też byśmy nie chcieli jakąś przerabiać. Jeszcze ma dużą tej średnicę. Tutaj mhm. jest wiadomo najmniejszą, a ma największą. Mhm. Dobra, musimy na razie tak się jakby założyć i później sobie będziemy go obracali i kombinowali. Mhm. Wypierdolamy przód do loty. Ja godzianka przygotował przecież nie wszystko. Na stołę nie i dobrze. Dokładnie. wszedli w to zderzak założyłem, żeby było bez tak, stresu. Tak. No. No, tam powinno być więcej miejsca w tym. Tak, tam to jest dłuższy, no. także jak tu się zmieścimy. Yy, od dołu nie dawać, tylko Nie. nie. Czekaj. Czekaj. tu poszło. Trzymasz go. trytki wszystko? Dobra. Nie, tam już od... na wszystko. No, wybieramy Fabryczny dole zaczyna się tu, a tu łapie ciepłe powietrze. Zaraz to kuby ładnie wytłumaczy. Dlaczego te są lepsze od fabrycznych? To no, długość, wiesz, że zjawiska jakieś tam się dzieją. To długość to jest jedno. Co do, nie? No ten, no, się tutaj kończy. Tak. A ten się ciągnie specjalnie. A to na hamowni kiedyś dowodziliśmy, że tam chyba tak. 2 cm, to po prostu musi być nie wiem, 4 konie różnicy. No. Nie? no i kolejna sprawa, że chyba trochę chłodniejsze powietrze zaciągnie no, tu. Bo... Jest puszka zamknięta i też przez przedni pastis się. No ale przy chłodnicach, no na pewno, troszeczkę chłodniejszy się, tak? Mhm. A troszkę. A im chłodniej, tym lepiej w dolocie. Tak. I to w turno i w wolnym saku. Z tego będzie ten kulerek. Mhm. Jak chcesz, z tych zostawić tam, to, można też Nie, to właśnie to nie jest. chcę. To Mój będzie zdań... fajnie, bo tutaj będzie już lot kulera. Tu możesz to w to miejsce wstawić chłodnicę, jak chcesz. Można, będzie w Wywalić no. to i tyle. Mhm. Ja ze sprysków nie korzystam, jeżdżę tylko jak jest sucho. Spoko, spoko, spoko. No, co mówię, jest możliwość zostawienia tego, nie? Nie, no to co? Więcej miejsca będziesz miał. Mhm. I od strony sandwicha, więc blisko. To trzy przełożyć. Dokładnie tak. No miejsce się na kompresorek zrobiło Trzeba rurki jeszcze od niego gdzieś kurwa pomieścić, trzeba kurwa, tu są twoje skarby Redukcja masy następuje Od aluminiu tam chuj nic nie ma kurwa Czyli tak Zbiorniczka na spryskiwacze nie będzie Tych dolotów też nie będzie Oj, będę musiał sobie patrzeć jak on tam Zapierdala, bo w fabryce jest taki paskudny silikon, że taki i tak idzie, A będę chciał jakoś to zrobić no mówię. Od no, razu mi tutaj kurwa gruby ładny dolat wchodził. Mhm. Ciekawe, czy to będzie możliwe. A jak coś utniesz, to pewnie tak. No. A to nie będzie cięcie w plastiku, kurwa. Nie strasz mnie Dobra. E. Zaraz te śrubki będziemy wyciągani. Nadmiar, niepotrzebny. Dobra, masę sobie odkręcimy. Jak coś trzeba, to mów tak, spokojnie, spokojnie. To odłożę kamerę. Kurwa, wszystko z dupy dołów będzie nam napierdalał jeden. Mhm. Mm. Mm. Tutaj to będę mógł sobie opierdolić, do tego będę mógł sobie przyspawać od razu kolanko. To będę mógł ten kopiec brać w wodną stronę, zrobić. To będzie mhm. mniejsza średnica i może nie będzie po dłużnicy napierdalał. Ale jedyne rzeczywiście sensowne rozwiązanie, jakie widzę, że nie przeciąć klimatyzacji no. wentylatorów no wentylatorów od chłodnicy, no to kurwa tamtą stronę musi zapierdać ten kompresor. Czyli co, jakaś klamka zapadła, wiemy, co będziemy ciąć. Tak, no mocowania, bo tu i tak zbiornik wyrównawczy się nie mieści, no bo to fabrycznie to rowanie tego stylena idzie, mhm. ale mocowanie pod przewody będzie mu pierdalać. No i tam dolne mocowania wentylatorów. Z 12 zostanie ich 11 to nie wpływa. Mhm. A po prostu tak wyknułem, że rura będzie sobie szła tędy, mhm. więc wchodziła tutaj w dół. Mhm. I później będzie się zawracała, będzie wchodziła do interkolera, a później to już będzie droga. Pusta, nie? Jest interkuler. Pomagają nam. To zasłużyli No i dwójpółcalorowe tutaj orurowanie zrobimy. Mhm. I później przy wejściu do interkulera będzie się rozchodziło na trzy cale. To fajne takie rozprężenie będzie. Mhm. A później od interkulera do tej rury tutaj na dwie przepustnice będzie dalej trzy cale sobie szło. Daj mi. Każdy ja, jeszcze zobaczę, jak uda nam się na przykład. Nie wiem, jak w tym miejscu mamy chlasnąć kompresor, na przykład i to przyspawać. A musimy go, go chlastać? bo to, takie rozwiązanie jest w ogóle bezinwazyjne, wszystko jest tak jak fabryka, tylko zastępujemy powietrzny interkuler. No. No, wodny interkuler powietrzny. W kurwa. tym pierwszym pomyśle to, co tutaj uznaliśmy, że tniemy tylko te dwa elementy, tak? To trze no. trzeba będzie go chlastać? Nie, nic. No to przykręcam go jak fabryka, nie? To, to, to tak zróbmy. To żeby... jak najbardziej fabryczne. Jedyne, co no. będziemy ciąć to. Plastikowe obudowy wentylatorów. Plastikowe. Nie no, to to spoko, okej. Okay. To jest to dość element tam wymienny, zawsze plastik, do serii wrócić. I bombastik. nie będziemy jak tamtędy puszczać rurowania, to on nie będzie podróżnicy szlifować, oni nic zupełnie No, no, no i bardzo mi się skoro. to podoba. Dobra, kminimy i zamawiamy aluminium, kurwa. Tak nie? jest. Zawsze mówię w a to jest kurwa w Kurwa. Co tak. się nazywało w chuj. Fmiceu. Kolano długie kurwa 90 stopni, aluminium 60, później drugie, żeby zawrócić 60, później kurwa trzecie. Mhm. I to kurwa silikona redukcyjnego se pierdolniemy i tyle kurwa. Czyli, Czyli już listę. Tylko nie przejściówka była na trzycale, bo fajno, nie długi łagodnie to będzie się schodziło, nie tak schodkowo, nie? Listę części już masz w głowie? Oczywiście. No i drugą stronę jeszcze musimy wymyślić. Te, no tak po moją będę ci robił. Kupiliśmy sobie tam te elementy, żeby tego pasa ci nie wypierdalać. Aha. So, no, nowe te elementy, boczki dorobimy. Kurwa będzie w tym miejscu, nie? Zajebiście eee, No jeszcze jeden plac będzie mógł się chlastać. Mhm. No to zobacz co takie kurwa z mojej strony, aż takie nie? W zasadzie mo mocowanie nad kola i zamykanie tego. W tym, w tym Te miejscu będzie, będzie rura wypierdolona do kulera, nie? Nie panie. No z są, sądu można napierdalać. Dobra, robimy zamówienie. Drugą stronę musimy wypierdolić. Mm -hmm. O, z drugiej strony też ten wstyczek będziemy musieli, nie, tego wstyczka nie ruszamy, z drugą stroną rurę se tędy pierdolniemy, porządek z związką elektryczną trzeba zrobić i to będzie zapierdalało to wszystko. To już będzie średnica 3 cale szła, nie? To wejdziemy na śmica i zrobimy zamówienie. Puszę jakieś z jakimiś prostymi rurkami to jeszcze wszystko, żeby wiedzieć co zamówić, chociaż kurwa 3 cale to powinien mieć. co kurwa. Popularne wkły. No kurwa, mała średnica na przykład. no Naprawdę, spinki tylko tego trzeba nie powyciągać tutaj i tą elektryczkę troszeczkę zapuścić, nie że wspomaganie nam tutaj nie wadziło. Aha. Tyle co na tam wadzi cały ten chuj. A więc co jeszcze, że tak fajnie jest Dobra, trzy calówki to ja będę miał, to nie ma problemu, nie? Dobra. Wtedy tylko tą stronę zamówimy. Yy, kolektor są te czasy założyć już na gotowo. Yy, żebyśmy wiedzieli... Gdzie tam, trafić. Tam, tam tam, te oryginalne mocowania, jak upierdolić jak jedno z drugim połączyć, nie? Dobra. To będę chciała, żebyś miał jeden ładny łączniczek. I później już tu będzie miał rurę i to wszystko proszę będzie malowane. Nie, no dalej by się będzie. Dobra, chłopaki się postarali, więc reklama zasłużona. Logujemy się i zamawiamy części. Kolanka aluminiowe. Są. No. So. Kolanka aluminiowe. Ile milimetrów? 30. na stanach stronach. Niżej, kurwa. Też 60 cm miała długości? Czyli była 60, to jest 57, 67. 60, kurwa, tutaj, tylko że długa była, to sta. To? Tak, już ci mówili, chyba nie potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, dodajemy do koszyka. Tu na potrzebna patrzymy 1,90, z tym pierdolniemy, tu będzie potrzebny nam do tego. Tu już se silikonowe pierdolniemy. Mhm. Hmm. A masz czy też u nich? Zazwyczaj kolor zamawiałem, więc mieć nie będę. Dobra, czyli co, wchodzę na silikonowe kolanka. Po prostu kilka później tu można być. to Długa tutaj przerwa będzie, kurwa. Nie wiem, co takie długie kolanka będą tutaj mieli. Dobra, to trzeba będzie tutaj też kurwa tych aluminiowych kolanek więcej pierdolić czy jeszcze jedno aluminiowe? Nie, to swoją jak zrobimy. Zrobimy co inaczej. Tutaj zrobimy na wprostnym łączeniu, mm -hmm. a tutaj sobie pierdolniemy na silikonie. Na silikonie. Czerwone. Ah. To jest na silikonie. No, no, może i dobrze piknąłeś nie, Łączniki silikonów też nie, nie. Łączniki silikonowe, kurwa. No, a tutaj, dobra. W rękawiczkach nie wiem, czymś za, nof, to będzie działało. Nie ja. chcę kurwy, syna. To nie są redukcyjne, tylko zwykłe. Mhm. Mm będzie pierwsze. 90 stopni to są zwykłe kurwy. Kolor jagodowy to może fioletowe sobie przypierdować. <grym> Kliknięcie tutaj będzie lepiej, sobie to kliknąć, to wybierzesz, wtedy kolor się zatwierdzi wszystko. Aha, okej okay. to jest jakaś promocja na kodku, czy teraz się wpierdujesz, co? Będziemy potrzebowali tutaj kurwa jedno. Dobra, wtedy bierzemy dwa. Kolor czerwony, tak? To jest. Dwie sztuki. Dodaj do koszyka. Później będziemy potrzebowali, kontynuuję, redukcję silikonową i jeszcze takie kolanko. Kurwa tutaj wiesz co, trochę mamy, mamy czasu, bo zamówienie trzeba do 15, jakieś 40 Zajrzyj, że jutro nam przyszło. No. Chciałem wiesz, szybko ci ten kolektor w i zobaczyć tutaj, jak to będę chciał, w którym miejscu, jakie kolanko zamówić. To na moje oko będzie jakieś 45 stopni. Dobra, zamówimy i chuj. Ale Dobra. Takie do takiej, jedno i tak odeślemy. Kurwa, szukamy teraz redukcji silikonowych, silkonianych. Od razu stronę trzecią pierdolną, bo to z grubej trzeba przypierdolić Z 76 na 60 I To od chuja tego jest, widzisz, kurwa z różnych na różne eee, Pierwszy mamy mieć kurwa 60 napisane, należy na 54 Czyli jeszcze dalej jedziemy No kurwa No i kurwa jest, 60 i teraz 60 na 76 To jest nam będzie potrzebne Dobra, w to tu kliknę profilaktycznie Mhm Kolor kurwa jagodowy, czerwony znaczy się. Mhm Jedno nie sztu. ma jego dowego w ogóle. Ostatnie sztuki kurwa by była no, ci w dupę do widzenia. Na 60 Ty on będzie miał pan 76 tu W leci Tam znowu byłem w tych 60, -tach. kurwa nie potrzebuję z tego wrazem. Piąta strona tam była? Piąta No to już zapierdalamy kurwa Zamówione. Pane, bo tak by aluminiowy kurwa 76 mam u mnie. No to kurwa realizacja zamówienia i napierdalamy, tak? Tak jest. Dobra, jeszcze zanim klikniemy, wszystko sprawdzimy. Adresik mój, kurwa jest czerwony, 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 kurwa 45 stopni, 90 stopni, 76. Ta redukcja, ta redukcja, wszystko jest kurwa dobrze. Zgadzam się, kurwa z tym? Muszę to kliknąć? No kurwa jakąś. Chyba musisz kliknąć. Kurwa, tam dało, dobra. Kurwa, do mordy wjechał, jakbym to czytał. No i, kurwa. 15,40 wyrobiliśmy się. Mam... O, patrz, co tam jest, kurwa, że nie ma czegoś? Zam nie, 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 to Nie, nie, to my wszystko dobrze. Metoda płatności przy odbiorze. I czekamy, kurwa. Idziemy żreć. Po przerwie obiadowej. obiadowo aptekowej. Dokładnie. Bardzo już zaczęło napierdalać. Po tych spacerach romantycznych. <laughs> Co, teraz? ściągamy rozpórkę. kolektor sący kładziemy i sobie będziemy patrzyli, gdzie te nam rurki będą patrzyły, nie? Aha. I tyle, kurwa. No i jak najwięcej rozbieramy. Kompresor jest na dzisiaj wsadzimy z paszeczkami, z wszystkim, ale cuchnie tą tabletką coś się No, andy kurwa, no dobra, jest okej, okay. misja, znaleźć saka. Jest ją profesjonalne od razu oświetlenie, kurwa. Nie widział, co robię, chociaż to można robić po sięgu. To już to bowiem klasyczna zetka Kolektorek słońca wypierdalamy, mierzymy tego nowego, pomyślimy, jak to zrobić odmę. Mm -hmm. Tam założę nasz na kolektor słońca, że nie ma przywód wodno-odny. O, będzie takiego kurwa tutaj Pokombinowania Na razie w to co najbardziej oczywiste. Będziemy wiedzieli, czy dobre silikony, żeśmy kurwa zamówili No tak. Na ja zamawialiśmy? No. Bo wybiła godzina. Być albo nie być. No. Wtryski trzeba się przełożyć z kaktusowozu. E? Ja mam kaktusa kurwa zresztą mam wtryski takie 200, jaką one rezystancję mają. Mhm. Trzeba porniki się pierdolić. To Są albo niskowo wysokołomowe. Jak masz fabrycznie w samochodzie wysokołomowe, pierdolnie niskołomowe, no to upierdolisz końcówki mocy. Aha. To nawet nie wiedziałem, że są no, jakieś to takie podziały. tak są podziałe... kurwa, w wzmacniaczu, nie? Dobra. A łatwo wszystko schodzi. to wszystko schodzić, taki nierozruchany ten swój jest nieprzegrzany. To już w Ameryce nim bardzo delikatnie jeździł, w Polsce jeszcze. <laughs> jeszcze delikatniej? Tak. Z jakiej stanu jest? Sprawdzałeś? Nowy Jork. Tak? Tak. No tam chuj 40 na godzinę w mieście, chyba 90 km na godzinę na autostradzie. Jest taki chujnie jazda. Szkoda życia. I dlatego hamulce mam przystosowane do prędkości 40 na godzinę. Boost dojdzie. hamulec zostanie, stanie z kurwy na niemieckiego autobana Tak, albo prywatną autostradę, kurwa. Klienci, rządni boostu. More boost. Nit more boost. Kurwa, przybaczcie się angielskiego, to dłucze. Taką grę powinniśmy stworzyć. Need for boost. No oh, no. Why you are driving so slow? Because I have only pół bara, kurwa. Have bar. Czy nie możesz doczekać jak czerwony kolorek będzie pod masaczką wyglądał? No. Kurwa ja. Pięknie, ładnie się wszystko odkręca Naszych tu nie było Kurwa, idealna Dobra, tego kabla ja będę musiał tam odpiąć Musi zostać Dobra, tamtym jeszcze kurwa węża. miałem wypiąć się, tego nie wypiłem Wypierdolamy tego saczka Wywiązku elektryczne, troszeczkę, ciuteczkę trzeba będzie przyrobić A w sensie tego rozwinąć, i że ta przypostnica była tutaj, nie? Mhm Opierdolony się, zasnę Dobra Dom ja mam kurwa wypiąć. To nie lubię jak te kostki są połamane. Kurwa, zawsze taki pedant jestem Później po jakiejś silnika to połowy rzeczy nie ma, nie? No I... chyba tu wszystko całe, co? Tu jest wszystko dziewica, kurwa. Mm. Jest idealnie, pięknie w chuj Tak też zostanie. <laughs> Miejmy nadzieję. No tam dwa plastiki musimy tylko pierdolić. Dobra, wody troszkę tutaj gdzieś będzie jeszcze na wpustniczka Jest jedna, druga. Teraz co jeszcze wiemy. Jest wysoko, to może za dużo na no nie będzie kapało nawet Spokojnie, na twarz nie poleci Twoją przynajmniej Tak, nie za nisko, że nie kapało Uszczelki fajniejsze są w tym kolektorze zrobione, że przekładasz swoje oryginalne mm -hmm. I chuj no to ale ten brznik wszędzie przełożyć, w kurwa. Mhm. czynnik od powietrzenia waku to Zobaczymy co tam kurwa jest na tym Chuj, ja jest, kurwa, wszystko w powietrzu, będzie wisiało. Nie, patrz, kurwa jest. Ma obsensor miejsce. Mhm. Pięknie, kurwa. Czegoś brakuje? Coś z odmą, mówiłeś. To jest od EWAPU. To jest serwo hamulcowe. W ogóle żadnej kurwa odmów w nie ma. Żadnej kurwa, nic. To dobrze czy źle? Chuj, ich dupę. A generalnie zrobimy, że chyba będzie Dołożyć tutaj zaworki jednokierunkowe Może tam przednią blaszkę, jak będziemy robili, to w wpierdolimy od my, nie? Więc jeszcze jak na razie to przykładamy I tu te rury przewodne, dojść z tych przepustnic I Mam takie ładne, kutasowate zaślepki ci dam To odmań przeszkadza. Coś chciałem zrobić z układem paliwowym kurwa. Jak odma wypierdolę, będę musiał go przegnąć w dół, bo tu mi z kurwy są z przepustnicy, nie? Ten przewodzi. Mhm. To się kurwa łubie. Mhm. A i fajnie fabrycznej śrubki się skręca. E o kurwa, jak tam paluchy ciężko na nie wsadzać, że tam dokręcić. Ja pierdolę. Zrobimy to na szpilki może i na nakrętki, że cały śrub tu nie wpierdalać. O kurwa. Nie jest tak świetnie Nie jest w sensie łatwo to będzie to kręcić wszystko o i tak jest przyjemnie zrobione, bo na połowę śrub jest mniej jak seria Bo tu masz tylko kurwa trzy śrubki, dwie te nakrętki, tutaj jedna mhm. Oj tam już nie ma Tam jest cztery, trzy śruby są pominęli Kusiliśmy tam w dziurkę? No chuj, wszystko zasłonięte Dobra, widzę, widzę kurwa no Mirgid ja mam na chuj śrub. No może tam wystarczy tam jak się wkręci 4 z 12 redukcja mas. Mhm. Dobra, nam podgrzewanie z przypustniczek Wiesz co trzeba tą rurę nam jeszcze taką przynieść jedną Czarną. I, tak, tą czarną rurę, my ją będziemy sobie docinać. Dobra. I od razu przypierdolimy rozpórkę. Zaczynamy jak to rozpórko, to będzie się mieściło. O kurwa, suka dziwka blać. To ją trzeba będzie opierdolić. Mhm. Ładnie teraz sklepać optąd już na nowo robić. Czyli wykorzystamy kawałek tej rury? Tak. to sobie idzie tak, to sobie idzie tak. To... Patrz jak prosto by było... No. Podklepane pod rozpórę wszystko. Czy tu trzeba pierdolić to? Tutaj to w dół będzie musiał sobie iść do tą sekładną przypierdolni. Dobra, zacznę. E, średnica 76, uznałem, że będzie właściwa. Dobra, to jest bardziej okrągła rura 70 70 Wyjście z mamy 76 O kurwa Tą stronę będziemy robili cięższą 70 mm -hmm. Czyli nie z tych moich rurek, tylko będziemy mieć odmica Jeden silikonik redukcyjny z 70 na 76 I wszystko 70 wypierdolimy e, Kurwa, znajomą trzeba przepustnicę wypierdolimy. Dzień dobry O kurwa Faktorki, kurwa zrobione są wysoki, kurwa a tu chyba nas już byli, jakaś dziura pękła w transporcie, musieli chuję tak na spacie, a będzie upierdolone, zmienione. No to ja sprzęta na napierdalam robimy Taki turbo kom kompresor tutaj? Na paseczek kurwa no. na Paseczek 500 ku nie ma być. A powiedz jak to trzeba założyć żeby to działało to tam W musi jest... kręcić, ale to jest gotowy zestaw więc tu nie ma dużo pierdolenia nie Gotowy nie kompletny, trochę go dokompletujemy już ustawimy Jedno odkręcasz, drugie przykręcasz i działa No, no i tam wystoi, trzeba wtryski zmienić, pompę paliwa Poprawiamy amerykańców a to ty wszystko robisz? Tak, tak. Ale będzie tak poprawiać Amerykę bo oni dawali wodne interkulera a będzie teraz powietrzny No czego lepszy? No, w chuj wydajniejszy, no bo tak to masz cały czas 60-70 stopni w dole, jak masz chodzenie wodą, a pierdolniesz no. sobie powietrze, no masz 30, kurwa. Daj, przyłóż, tu ssaka rurę i zobaczysz co pomijamy. Jaką ssaka rura. No kurwa. tego. Le, le. No, no, no. Chcąc, weźcie, przed chwilą łapie, trzymał. Woda normalnie tak szło, niby fajne jest krótkie urwanie, no. a tu taki jest malusienki wymienniczek, woda-olej, który w zasadzie podgrzewa powietrze zamiast chłodzić, A my pierdoniemy będzie urwanie szło tam w dół i kurwa tak. I prawidłnie. i za, za to, taki wielki, kurwa, o, technika, tak dalej. taki skurwysnówki, No, O, tak? Tak, grubość kurwa. Bo to można Pierdolony. się od wszystkie, a to seta też jest w no, gruby kawałena. I jak pierdolisz bezpiecznie jest niż na takim czymś. Nie? No kickster, a po co przejechałeś? Powiedz, co Płównie, będziemy robić? Nagrywamy scenki sobie do motoznawcy, będzie motoznawca o 350Z, co nawet o 370, ale nie o tym kurwa twoim kartoflu. <laughs> to o jakimś normalnym samochodzie. <laughs> ja już wiem, czemu ci opony przebijają. <laughs> Że nagrywamy scenki, nagrywamy vloga i wszystko będzie w odcinku. Może, bo ty to bardzo szybko składasz, bo jak telefonem się kręci, to się szybko składa. No, bardzo to nam trochę zajdzie dłużej ale w marcu powinien wyjść odcinek o 350z tak no, jak pierwszy raz go robiłem to mówię jeden model jeden silnik mówię zajebiście 15 minut odcinek max kurwa max 4800 <laughs> słów mi wyszło ok, kurwa 28 minut podejrzewam że gdzieś wyjdzie plus jeszcze wstawki jak dzisiaj jakieś scenki zaczniemy coś odpierdalać to podejrzewam że no, kurwa. przyłożyłem się mam nadzieję że będzie zabawnie ciężko było kurwa się śmiać z samochodu który jest dobry a. Łatwiej się śmiać z samochodu, które są chujowe, a ZK jest w miarę dobra No Zobaczymy, zobaczymy jak tutaj kurwa ty będziesz miał przedpremierowo A mówiłem ci wszystkie wady, ciekawe czy jakieś sami jeszcze znalazłeś Słuchaj. kurwa, pokaż tak, to miast znaczy wewnętrzny. tak, czy no to jest już kwestia gustu. Ale coś tam o tych lampach było, o tej mm. kurwa gołej dupie, o Ameryce upośledzonej. Nie zdradzajcie tyle, bo to dzisiaj się jeszcze pojawi się na moim kanale. Kur... Dobra, dobra to, czyli to, co? Kura, kurwa która się tam wyciera. To prawda, no, gorsza jakość jest. Tam jest kilka porównań, no zobaczymy. Są Jest bardzo dużo takich informacji podanych, wiesz, wszystkie są te silniki, jest HR, jest DE, jest z Pozwól, że to luk na się nie Wiesz co? Nie wiem czy zobaczysz, bo nie wziąłem tego, ale powiem ci mniej więcej jak to wytłumaczyłem. Mhm. Bo jakby pamiętam to, o czym pisałem. Mhm. Także będziesz. No, szóstwo... no to później sobie to, to, to co, co kubość? Odcinek wydarza. z D2Bery na razie kończymy. Jutro do, do nie niego wrócimy. pozdrawiamy no, widzów. Piąteczka. Hej hej.